Witajcie kochani w nowym odcinku. Sezon grzybowy, taki stricte grzybowy dla większości grzybiarzy ruszył. W tym odcinku myślę, że będzie niezwykle ciekawie, bo zobaczycie bardzo dużo różnych kolorowych koźlarzy, kolorowych maślaków, największą truflę, jaką udało mi się spotkać. I w tym odcinku będzie też najazd obcych gatunków na nasze lasy. Zobaczycie bardzo ciekawego borowika, który nie jest naszym rodzimym borowikiem, a znanym potocznie jako Amerykaniec. Oczywiście też zobaczycie, co z niektórych gatunków grzybów przygotowałem. W tym koszyku mam sarniaka sosnowego, grzyb bardzo smaczny. Jak wygląda, to zobaczycie w dalszej części. Borowiki szlachetne, gąskę zieloną oraz podgrzyba brunatnego, dawniej znanego jako podgrzybek brunatny. Jest tu jeszcze kilka innych gatunków, ale nie da się ich wszystkich pokazać z racji ilości tych grzybów w tym koszyku. Ale nie przedłużajmy, zapraszam na film. Skoro zaczynamy od lasu sosnowego, to w takim lesie pojawiło się bardzo, ale to bardzo dużo maślaka sitarza. Maślak sitarz jest to dosyć wydajny grzyb z racji jego ilości występowania. Rośnie dosyć gromadnie, jego skórka na kapeluszu jest dość sucha, taki, tworzy taki pancerzyk, którego nie da się ściągnąć jak u innych maślaków. Jest to maślak o mniej więcej jednej barwie i trzon, i hymenofor, i kapelusz. Taki kolor orchowy. Występowanie tych gatunków może być bardzo różne. Mogą być to lasy iglaste, mogą być to lasy liściaste. Tak naprawdę jest to bardzo pospolity gatunek w naszych lasach, więc spotkanie tego maślaka nie powinno Wam sprawić problemów. Zauważcie, że rurki u tego maślaka sitarza delikatnie zbiegają się na trzonie. A będzie nam to potrzebne, jak będę Wam przedstawiał kolejnego maślaka, ale o tym za chwilę. Ale co musicie jeszcze wiedzieć o tym maślaku sitarzu? Że ten maślak sitarz bardzo często i gęsto ma swojego takiego przyjaciela, który pojawia się właśnie w bliskim sąsiedztwie tego maślaka sitarza. Jest to klejówka różowa. I teraz już znacie odpowiedź na zagadkę, którą zadawałem w poprzednim odcinku. To była właśnie klejówka różowa. Tam wspomniałem o tym, że nie spotkałem maślaka sitarza, ale spotkałem klejówkę. I wszystkim, którzy odpowiedzieli, że to jest klejówka różowa, gratuluję. Uważa się, że są dość rzadkie. W różnych rejonach to różnie wygląda. Co charakteryzuje taką klejówkę różową? Ona, podobnie jak maślaki, ma śliską skórkę na kapeluszu. Kolor kapelusza, jak widzicie, tej klejówki różowej może być od takiego czerwonego do bardzo krwisto-czerwonego, takiego wręcz szminkowego. Ma lejkowaty kształt z takim bardzo, ale to bardzo charakterystycznym trzonem, na którym zobaczycie takie zgrubienie zaraz pod linią blaszek. To wygląda jak taki pierścień zgrubiony na trzonie. Same blaszki są też dość charakterystyczne, nie są białe, a takie lekko szarawe, z takim ciemnym ostrzem. Jest to grzyb jadalny, tak samo jak maślak sitarz, który jest grzybem jadalnym.
Nie jest grzybem chronionym, uważa się, że jest rzadkim, ale w moich lokalizacjach jest go bardzo dużo. Jeżeli macie ochotę, jak najbardziej warto pozbierać. Bardzo podobnie wyglądający jak maślak sitarz, troszeczkę inaczej zbudowany grzyb, o czym się zaraz przekonacie. Jest to maślak pstry. Jest to grzyb, który ma chyba najwięcej swoich nazw lokalnych. Od hubanków, miodówek, przez moją ulubioną, czyli Suchy Wojtek. Taka chyba najbardziej znana nazwa lokalna to bagniak. Więc jak widzicie, tych nazw w zależności od regionu jest bardzo dużo. I ten maślak, tak samo jak maślak sitarz, jest jednej barwy, z tym, że po przekrojeniu czasami ten miąższ potrafi się przebarwić. Nie na wszystkich owocnikach to przebarwienie występuje. Hymenofor, czyli ta spodnia część kapelusza, jest ciemnobrązowy. I tam jak dotkniecie ten hymenofor, też potrafi się czasami odbarwić. Zobaczcie, że tutaj hymenofor nie zbiega się na trzon, a kończy się przed trzonem. I do tego kapelusz nie jest gładki, a taki zamszowy. Składa się z takich drobnych włókienek. To jest gatunek jadalny, więc możecie z tym grzybem robić co naprawdę chcecie. Możecie marynować, możecie smażyć i nawet możecie go suszyć. I przeniesiemy się do lasów modrzewiowych. Jak wygląda modrzew? Jest to drzewo iglaste, które zrzuca swoje igły na zimę. I w tym lesie możemy spotkać maślaka lepkiego, dawniej znany jako maślak szary. Powiem Wam szczerze, ta nazwa maślak szary bardziej mi odpowiadała niż maślak lepki. Z tego względu, że jeżeli komuś miałbym wytłumaczyć, jak wygląda taki maślak, to jest po prostu szary. Szary jest kapelusz, szary jest trzon i szary jest hymenofor. I pewnie co niektórzy spotkali się już z takim maślakiem i zastanawiali się, co to jest za maślak. Jest to maślak jadalny. Na kapeluszu możecie dostrzec śliską skórkę. Zazwyczaj jest bardzo śliski ten maślak i zaraz pod hymenoforem też tworzy się taki pierścień zgrubiony i na brzegach kapelusza wiszą strzępki z tego właśnie pierścienia. Jest grzybem jadalnym i tak samo możemy go marynować oraz smażyć. Z suszeniem takich maślaków ciężko, bo jest ta lepka skórka. Kolejny ciekawy maślak, który rośnie pod modrzewiami, jest to maślak żółty. I właśnie ten drugi człon polskiej nazwy gatunkowej charakteryzuje nam tego maślaka. Czyli tutaj dominuje barwa żółta. Ta barwa żółta jest na kapeluszu. Bardzo żółty jest hymenofor, który zbiega się na trzon i na tym trzonie pod linią tego hymenoforu, czyli tych rurek, dostrzeżemy pierścień. Trzon może być z różnymi przebarwieniami. Przy wilgotnej pogodzie ta skórka na tym kapeluszu będzie śliska, ale tej skórki nie da się ściągnąć tak jak w przypadku innych maślaków.
Jest to grzyb jadalny, jak najbardziej jadalny. Możecie go marynować, możecie z niego robić zupy i na upartego można by było go nawet wysuszyć. Kolejny maślak, który rośnie też pod modrzewiami i jest dość podobny do tego maślaka żółtego, jest to maślak trydencki. U nas w, kra- w kraju ten maślak jest grzybem chronionym. Nie wolno go pozyskiwać z lasów. Czym się charakteryzuje taki maślak? Widzicie, że jego kolor jest bardziej pomarańczowy, a nie żółty. Dość podobny jest do tego maślaka żółtego, ale to jest całkowicie inna barwa. Na kapeluszu dostrzeżecie takie kosmyki. Maślak też potrafi być śliski, jeżeli jest wilgotna pora. I też na trzonie tworzy się taki pierścień jak w poprzednim gatunku, ale bardzo, ale to bardzo charakterystyczny jest kolor. I na przekroju taki maślak nie przebarwia się, zostaje jego barwa taka jak całego owocnika. Jest to grzyb jadalny, ale z racji tego, że jest to grzyb chroniony, to nie wolno nam go zgodnie z prawem pozyskiwać. Kolejny ciekawy grzyb, który podobny jest troszkę do maślaka, a występuje też pod modrzewiami, jest to borowiczak dęty. W tym roku w moich lasach jest go bardzo dużo. Jest go bardzo dużo powyrywanego, ale ludzie nie do końca wiedzą, co to jest, więc zostawiają te grzyby. I słusznie, jest grzybem chronionym, nie wolno go pozyskiwać, więc ja Wam go pokażę, jak go rozpoznać. Borowiczak dęty ma na kapeluszu takie włoski. Nie jest gładki jak poprzednie maślaki. Charakterystyczna jest też budowa kapelusza, że środkowa część tworzy taki czubek. Zobaczcie, jak ciekawy jest hymenofor. Jest to hymenofor rurkowy, ale te rurki nie są okrągłe, a takie dosyć kanciaste. Na przekroju nie zobaczymy, że ten borowiczak dęty się odbarwia, ale zobaczcie coś bardzo, ale to bardzo ważnego, czyli pusty trzon w środku. I potem już go rozpoznacie. I ten pusty trzon jest w każdym jednym owocniku. Musicie wiedzieć, że taki borowiczak dęty też potrafi mieć inną formę, bardziej żółtą. Oczywiście jest to tak samo grzyb jadalny, ale z racji tego, że u nas jest grzybem chronionym, nie możemy go pozyskiwać. Ale teraz pokażę Wam bardzo ciekawego maślaka. Jest to dla mnie odkrycie w tym roku, odkrycie w moim mieście, maślak daglezjowy. Pokazuję go teraz, bo dość podobnie wygląda do poprzedniego gatunku, czyli ten kapelusz jest też z takimi włoskami. Tutaj akurat tak lekko czerwonawy i hymenofor też zbiega się na trzon, a pod y, tym hymenoforem jest taka strefa pierścieniowa. Ale co wyróżnia ten gatunek od poprzedniego? Jak widzicie, tutaj jest ważny przekrój. Na tym przekroju zobaczycie, że ten trzon jest pełny. Nie tak jak u borowiczaka dętego, że był pusty. Jest to maślak jadalny, bo nadaje się do zup, sosów. Jako ciekawostkę Wam powiem, że jest to obcy gatunek w naszym kraju. Przybył z Ameryki Północnej razem z sadzonkami daglezji, czyli nie jest to gatunek europejski. Z tego, co udało mi się zobaczyć, to u mnie też są dwie formy tego maślaka. Jest taka bardziej czerwona i bardziej żółta.
W tym filmie nie jest to ostatni gatunek obcy, nie, nie z naszego kontynentu, bo za chwilkę zobaczycie troszeczkę inny gatunek grzyba rurkowego, czyli też z hymenoforem rurkowym, ale o tym w dalszej części. Jeżeli już wyjdziemy z tego lasu modrzewiowego i wrócimy w taki drzewostan sosnowy, to tam spotkamy też inne maślaki, maślak zwyczajny, chyba w większości Wam znany. Nic tu ciekawego Wam nie powiem, oprócz tego, że na trzonie u maślaka zwyczajnego zostaje pierścień. Skórka lepka na kapeluszu. Jest to grzyb jadalny, jak najbardziej chyba przez większość znany i lubiany. Nadaje się do zup, sosów oraz do marynat. Ale bardzo podobny maślak do maślaka właśnie zwyczajnego, ale nie jest to maślak zwyczajny, jest to maślak ziarnisty, który, jak wiecie, na swoim trzonie nie posiada pierścienia, więc tym ten maślak się różni. Oczywiście tam wchodzi w grę jeszcze, że kapelusz ma troszeczkę inny odcień, ale tak najłatwiej dla Was będzie rozpoznać po tym, że na trzonie u maślaka ziarnistego nie zobaczycie pierścienia. To teraz czas na koźlarze. Pierwszy ciekawy koźlarz to koźlarz o czerwono-pomarańczowej barwie. Jest to koźlarz pomarańczowo-żółty. Jego ulubionym terenem to są brzozy i tak bardzo chce się upodobić do tych brzus, że jego trzon w ogóle przypomina brzozę. Kapelusz różnie, może być bardziej czerwony lub bardziej pomarańczowy. Na dużym zbliżeniu zobaczycie, że ta wierzchnia skórka kapelusza składa się też z takich drobnych włókienek, jak mogliście to zobaczyć na maślaku pstrym. Hymenofor rurkowy jest albo biały, albo kremowy. Na przykład zobaczycie, że ten koźlarz lekko zmienia swoją barwę, tak troszeczkę ciemnieje. Bardzo podobny koźlarz, ale tym razem lubi inne drzewa, czyli osikę. Jest to koźlarz czerwony. Myślę, że tutaj różnica jest jasna i widoczna. Tam ten trzon był taki dosyć ciemny, wyglądał troszeczkę jak brzoza, a tutaj ten trzon nasz jest całkowicie biały. Kolejny koźlarz, który robi, lubi takie troszeczkę podmokłe tereny, lekko bagniste. Jest to koźlarz różnobarwny. Jest koloru stalowo-szaro-brązowego. Ciężki ten kolor do opisania, ale mniej więcej taki, jak widzicie właśnie na tym ujęciu. Trzony już dość podobne jak u koźlarza babki, z tym, że te koźlarze w przekroju albo po ucięciu trzonu bardzo się przebarwiają. Tutaj akurat macie świeżo przekrojony owocnik, więc ta barwa powoli będzie się zwiększała. Sama struktura na kapeluszu też nie jest gładka. Ten koźlarz jest lekko pomarszczony. I nie macie się czym przejmować, jeżeli Wam się ten koźlarz potem w koszyku odbarwi. Jest to grzyb jadalny, jak najbardziej jadalny, nadaje się do, do suszenia, do smażenia, do gotowania. Oczywiście koźlarz babka, ale ten koźlarz to raczej chyba jest wszystkim znany, jeden z naj, najczęściej spotykanych grzybów w naszych lasach. Lubi brzozę, I też w mieszanych lasach możemy go spotkać. Brązowy kapelusz, trzon z takimi ciemnymi strzępkami. Kolejny koźlarz ciekawy to koźlarz białawy. Dlatego, dlaczego Wam go pokazuję? Bo jest naprawdę ciekawy, bo większość koźlarzy, które spotykacie, są albo czerwone, albo brązowe. A ten jest cały biały. Lubi takie tereny lekko bagniste. Jest koźlarz białawy i jest koźlarz biały. Ja na obecną chwilę spotkałem tylko tego białawego, dlatego Wam go pokazuję. Swoim kształtem bardzo mocno przypomina koźlarza babkę, ale charakteryzuje go właśnie ten kolor. I tak samo jak wszystkie koźlarze u nas, czy koźlarki, czy koźlarze, są grzybami jadalnymi i tak samo jest w tym przypadku. Pokazywałem go na jednym z swoich filmów. Oczywiście link też umieszczę pod tym filmem, żebyście mogli zobaczyć ten starszy film z tym gatunkiem. Jest to złotoborowik wysmukły. Jego nazwa zmieniała się na przestrzeni czasu. Był to złotak, potocznie też nazywany borowikiem amerykańskim, bo ten grzyb nie jest naszym rodzimym gatunkiem. On do nas przybył z innego kontynentu. Przypuszcza się, że z wojskami amerykańskimi gdzieś na statkach zarodniki przypłynęły do nas i ten grzyb jest coraz bardziej popularny w naszym kraju. Jeszcze kilka lat temu ten gatunek złotoborowika wysmukłego był pokazywany tylko na północy naszego kraju, gdzieś tam na wybrzeżu. Ja obecnie nie znam ilości miejsc, gdzie on występuje, ale wiem, że w całej Polsce już są doniesienia z tym gatunkiem. Gdzie rośnie taki złotoborowik wysmukły? No właśnie lubi lasy iglaste, dokładnie sosnę zwyczajną i takie tereny piaszczyste. Te trzy owocniki są ode mnie z Jaworzna. Po czym go rozpoznamy? Dość charakterystyczny trzon. Ten trzon ma taką podłużną siatkę na sobie. Wygląda to mniej więcej tak, jakbyście rylcem wyryli tą siatkę na tym trzonie. Ona jest tak, jakby była wyrzeźbiona. Kapelusz może być koloru takiego brązowo-czerwonawego, a hymenofor, czyli te rurki, są żółte. I w związku z tym, że coraz więcej pojawia się tego złotoborowika wysmukłego w naszych lasach, prowadzone są badania, czy ten złotoborowik nie zagraża naszym rodzimym gatunkom. Ja myślę, że nie, bo tam, gdzie on występuje, nadal spotykam te grzyby, które dotychczas spotykałem, czyli maślaki, czy tam podgrzybki. No dobrze, kochani, skoro obiecałem, żeby pokazać Wam tą największą truflę, jaką udało mi się spotkać, to ją Wam pokażę. Zobaczcie. Taka wielka. Nie jestem w stanie zamknąć dłoni. Mieści się w dłoni, ale dłoni nie jestem w stanie zamknąć. Jest to trufla letnia, nie jest truflą chronioną. Ma bardzo charakterystyczne brodawki. Zobaczcie, jak bardzo wystają, jakie są wielkie. Przypominają tą wewnętrzną część słonecznika, te łuseczki. Smak takiej trufli przypomina smak orzechów laskowych, a zapach ma bardzo intensywny i jest bardzo ciężki do opisania. Przypomina mi troszkę owocowy, owocowo-gazowy. Ta trufla ma czterysta gram. Szkoda zamarnować taką ładną truflę, więc przygotujemy sobie jakieś danie. Zrobimy makaron z truflami. Zapraszam do mnie do kuchni.
Grzyby, które się akurat teraz pojawiają i są śmiertelnie trujące. Takim grzybem jest muchomor zielonawy, dawniej znany jako muchomor sromotnikowy. Nazwa muchomor zielonawy mówi nam o jego kolorze, jak wygląda ten najbardziej trujący, największy zabójca w naszych lasach, czyli ma kolor zielony. I często powielana informacja, że możecie go pomylić z czubajką kanią, to teraz ja zrobię Wam takie zestawienie, żebyście mogli sami ocenić, Czy można pomylić z czubajką kanią? Po lewej stronie macie czubajkę kanię, a po prawej macie muchomora zielonawego. Czubajka kania jest grzybem jadalnym, smacznym, a muchomor zielonawy jest grzybem trującym, śmiertelnie trującym. Czyli spożycie niewielkiej ilości uszkadza nam nerki, wątrobę i możemy się pożegnać z życiem. Jeżeli ktoś myli akurat te dwa gatunki ze sobą, to raczej bym odradzał zbierania jakichkolwiek grzybów. Czubajka kania grzyb blaszkowy, brązowy kolor praktycznie całego owocnika, trzon z bulwiastą podstawą, bez pochwy, a na kapeluszu jest bardzo dużo łuseczek. Natomiast muchomor zielonawy ma bardzo gładki kapelusz, na tym kapeluszu nie ma żadnych łuseczek i do tego nie jest brązowy, a zielony. I podstawa trzonu jest z pochwą, czego nie znajdziemy u czubajki kani. Obydwa te gatunki mają pierścień, z tym, że pierścień u czubajki kani potrafi się przesuwać, a u muchomora zielonawego jest stały i zwisa w dół. Więc jakie ja tu widzę podobieństwo? Obydwa grzyby są blaszkowe i tyle z podobieństw. Muchomor zielonawy nawet kiedy jest bardzo, ale to bardzo mały, już podstawa jest z pochwą. Więc jeżeli już tą pochwę widzicie, to na pewno nie jest to czubajka kania. A bardzo młode owocniki czubajki kani nie mają tej pochwy, więc to też już powinno Wam dać do myślenia. Ale może przejdziemy do takich ciekawych muchomorów. Owocniki są bardzo, ale to bardzo ciężkie. Jest to muchomor szyszkowaty. Lubi gleby wapienne, jest to ogólnie grzyb ciepłolubny. Tutaj macie zestawienie, jak wyglądają te muchomory od najmniejszego do największego. Nawet taki mały muchomor ma bardzo szeroką podstawę. Na dojrzałym owocniku muchomora szyszkowatego dostrzeżecie pierścień, a podstawa trzonu jest bulwiasta. Na kapeluszu zostają takie grube łatki, więc dosyć charakterystyczny. Czyli brak pochwy, wiszący pierścień i strzępki na krawędziach tego kapelusza oraz te łatki może już Wam sugerować, że jest to muchomor szyszkowaty. Oczywiście pamiętajcie, że ja zawsze odradzam zbierania białych i zielonych grzybów. I tak jest w tym przypadku. Ja te grzyby znam, dlatego zbieram, ale jeżeli ktoś ich nie zna, raczej niech nie zbiera. Kolejny gatunek to piestrzyca kędzierzawa. Bardzo kosmicznie wyglądają te grzyby. Trzony są takie mocno żeberkowane. Na przekroju nic innego nie zobaczycie, praktycznie wygląda tak samo jak wierzchnia strona, czyli takie podłużne żeberka ciągnące się od tej główki w dół trzonu. Jest to grzyb koloru kremowo-białego, w zależności jakie owocniki Wam się trafią. I ta główka jest bardzo, ale to bardzo zmierzwiona. I ciężko tutaj pokazać Wam kształt. Każdy z tych owocników będzie troszeczkę inaczej wyglądał. Opisy jadalności tego gatunku są bardzo różne.
Ogólnie jest to grzyb jadalny, ale trzeba pamiętać, żeby nie jeść go na surowo, tylko po obróbce termicznej. I tak samo piestrzyce oraz muchomory szyszkowate zrobiłem w zalewie. Ale w jakiej zalewie? W zalewie z miodem. Użyłem do tego miodów kasztelańskich, bardzo fajne miody. Z kilku miodów, które tutaj miałem, wybrałem sobie miód imbirowo-czosnkowy. I muszę Wam powiedzieć, że smak tej zalewy jest rewelacyjny. Moi znajomi, którzy mieli okazję spróbować tych muchomorów oraz tej piestrzycy kędzierzawej, którą zrobiłem dokładnie właśnie w tej zalewie, powiedzieli, że ta zalewa jest rewelacyjna. Także jeżeli macie ochotę spróbować czegoś innego, jakąś inną zalewę, nie tylko stricte octową i chcecie troszeczkę na przełamanie mieć słodkiej zalewy, zróbcie właśnie sobie z miodem. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to zróbcie tak jak na przedstawionej prezentacji, a przyjdą do Was powiadomienia z kolejnym moim nowym odcinkiem, który dla Was nagram. To ja będę kończył. Do usłyszenia. Cześć, pa!
Tu Paweł jak uczy profesjonalnie robić zdjęcia. Tu jest Agnieszka z grupy e, grzybiarze w Szwajcarii. A tutaj fotografują grzybki. Pomachajcie do kamery.